Siemano, siemano, już słoneczko zachodzi, ale pokażę wam miejsce. Miejsce wam pokażę. O, jak tu budują. To jest dworzec PKP. Bardzo blisko stąd mieszkałem. Teraz widzę, że robią remont. Ulele. Ameryka normalnie, odnowione. No i teraz tak. Tam są właśnie, tam co było wcześniej wam pokazałem w filmie, tam jest droga na Zagórki, nie? Tutaj po drugiej stronie też były bagna, ale to już były takie wielkie bagna, że kiedyś tam znaleźliśmy zimą gościa, który się utopił. No i tam raczej nie chodziliśmy, baliśmy się. Tutaj zawsze stały pociągi z ruskim wojskiem, bo oni jeździli dalej na poligon, tu stacjonowali. Tutaj można powiedzieć pierwszy handel swój życiowy zrobiłem, bo przychodziłem do nich i cygarety zamieniałem na konserwy, bo wtedy w Polsce nie było zbyt dobrze i wszystko było na kartki, więc biegałem i robiłem pierwsze biznesy, paczka papierosów za dużą puszkę konserw. <laughs> Pamiętam, pół piwnicy tego miałem. Tam były, to są te, jak to się nazywa, zbożowe silosy to się nazywa. Teraz to już podupada, to może fajne zdjęcia w ogóle zrobić, jakiś teledysk nagrać. No ale ogólnie tutaj stały zawsze wagony. Kiedyś w wagon wbiegłem i tak przypierdoliłem, że uderzyła mi tak blacha, że rozcięła mi tutaj nos, oczy, znaczy tak miałem rozcięte tutaj, miałem krwiaki na oczach, ale lekarz powiedział, że nie wiadomo, czy będę dobrze widział, no ale ja sobie powiedziałem, jak kurwa, co mi będzie mówił. No i mam idealny wzrok. Nadal. Kurde, wykosili całą tą. Ej, jak? Przecież pociągi jeździły w dwie strony, a teraz co? Jednym torem jeżdżą? Nie wiem, dziwnie to wygląda, bo wcześniej były dwa tory i to było zawsze o 18, chyba 30 miałem pociąg do Szczecina i jeździłem tam na studia, jak przyjeżdżałem do domu, nie? Odnowili to bardzo. Tutaj jako dzieciaki dostaliśmy salę, w której mogliśmy grać w ping-ponga. No i prawie całą zimę, jak nie można było jeździć nad jezioro, treningi karate, to wiadomo, treningami karate, ale tutaj za tymi oknami, o tam, tam, graliśmy w ping-ponga. Pamiętam, że podkręcanie, jak ktoś miał paletkę z tą gąbką pod spodem, no to był kozak, bo z reguły stać było nas tylko na te paletki drewniane, które tak mocno tłukły. Drawsko Pomorskie. Tutaj ładnie odnowili. Ciekawe, czy jest otwarte. Poczekajcie, zobaczę.
Zamknięte. Zamknięte. Ale w środku jest bardzo ładnie. Naprawdę się postarali, bo kiedyś to już myślałem, że to się rozpadnie, a teraz naprawdę się postarali. Więc zobaczcie. Moja kariera nie poszła w ping-ponga, ale spędzaliśmy tu dużo czasu i grając nawet w to godzinami, wiadomo, że sylwetka nam się poprawiała. Chodziłem na siłownię, chodziłem na karate. Tam w dół, tam, zobaczycie daleko, jest ulica Moniuszki, na której mój ziomek bardzo dobry mieszkał, miał ksywę Broda. Właśnie wczoraj nawet znajomi powiedzieli, ty, co tam u Brody? Ja mówię, nie wiem, muszę do niego zadzwonić, właśnie muszę do niego zadzwonić. O, to było, kurde. Było, ja tego nie zobaczyłem wcześniej, bo bym tam sobie pojechał. A może dobrze, bo odpocząłem. No i tam się jedzie nad jezioro. Skręca się w lewo, już jest jeziorko. Cudowne miejsce. Mam nadzieję, że kiedyś kupię tam jakąś działkę i tam spędzę cudownie kawał swojego życia z piękną żoną i dzieciakami. Nie wiem, takie marzenie mam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, tam macie, między tym słoneczko się chowa fajnie. No tu obozowaliśmy, tutaj bawiliśmy się w berka, tutaj bawiliśmy się w chowanego. Często właziłem na to drzewo. Nieraz się ten spierdoliłem. O, drzewo ma ósemkę? Nie. Myślałem, że ma znak 8. Tutaj był, pamiętam chyba pierwszy lumpeks w Drawsko Pomorskim. Uzbycha się nazywał. Pamiętam, że kupowałem tutaj różne ciuchy, prałem, przerabiałem i sprzedawałem tym bogatszym, bo mnie nie było stać. Później zwyczaiłem, że dużo jest oryginalnych rzeczy i sprzedawałem im te rzeczy i zarabiałem na tym. Ktoś powie, o, w lumpeksa zarabiał. No tak, <laughs> kurwa, byłem dzieciakiem, trzeba było coś kombinować, a w Drawsku raczej nie było innych możliwości. Byłem w tym czasie też ministrantem. Czasami można było coś tam <laughs> z tacy zachachmęcić. No, ale raczej staraliśmy się tego nie robić. Raczej. <laughs> O. Zobaczcie, szlaki rowerowe. Zajebiście. Do Węgorzewa. Długie te szlaki. Nie no, powiem wam, że to Drawsko się bardzo rozwija, szacun, bo kiedyś jak to przyjeżdżałem, to naprawdę psy dupami szczekały, konie mgłą się duszą do siły, a teraz jest coraz lepiej i coraz przyjemniej. To jest właśnie ulica Kolejowa, Bydgoska.
Ten dom, co tutaj jest na narożniku, zawsze baliśmy się koło niego coś robić, bo mówiliśmy, że tam straszy. Jako dzieciaki, tak sobie wkręcaliśmy fazy. Pamiętam, jak miałem złamaną, znaczy jako dzieciak miałem pierwszy raz skręconą nogę i wiecie, noga prosta, o tak. I ja wiesz, w ganianego się biegałem i <laughs> napierdalałem na prostej nodze. To <laughs> powiem wam, że w życiu nie widziałem, żeby tak nazwali mnie kuter nogą i tak zapierdalałem, tak biegałem. O, kamerka. Jeżeli ktoś mnie tam widzi, jeżeli policaj, to pozdrawiam. No, wczoraj nawet przyjemnie się policja zachowała, bo widziała, że jeżdżę samochodem, że sobie tak obcinam i nawet mnie nie zatrzymywali, tylko machnęli. Nie widziałem, kto tam dokładnie jest, może jakieś ziomki ze szkoły. No, więc tutaj, tu naprawdę dużo dzieciństwa spędziłem. Grałem z ping-ponga, ganiając się, w berka wchowanego. I fajne, takie przyjemne uczucie, że po tylu latach tutaj jestem w chuj szczęśliwym człowiekiem, a będę jeszcze bardziej. Więc nigdy sobie nie dajcie wmówić, że będzie inaczej. Zawsze mówcie, że będziecie szczęśliwi, że będziecie mieli cudowną rodzinę. Wszystko, co sobie wymarzycie, tak sobie powiedzcie, że tak będzie i jak jakaś pała życiowa mówi wam inaczej, ale żebym zajebał kamieniem, to niech się pałuje. Pozdrawiam, ją.